Obrady 58. sesji Rady Miejskiej bieżącej kadencji. Serdecznie witam panie i panów radnych. Witam pana burmistrza Krzysztofa Derezińskiego. Witam panią skarbnik, panią Hannę Koperską. Na tą chwilę z gości widziałem przed chwileczką również pana mecenasa, pana Marcina Leśnego. Witam również wszystkich użytkowników internetu, którzy będą śledzić na bieżąco dzisiejsze obrady sesji. Informuję, że z uwagi na to, co Państwo wcześniej ode mnie otrzymali informację, podjąłem decyzję, że ta sesja będzie zdalnie, ale jest ona transmitowana, utrwalana za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad udostępnione są w Biuletynie Informacji Publicznej, na stronie internetowej gminy oraz inny sposób zwyczajowo przyjęty. Aby przejść do porządku obrad, poproszę Państwa o muszę stwierdzić kworum, więc będę wyczytywał nazwiska, a Państwo potwierdzicie swoją obecność. Pani Agnieszka Barc.
Dzień dobry, witam wszystkich, obecna.
Dziękuję. Pan Daniel Pisikiewicz. Nie widzę. Pani Renata Buzała.
Dzień dobry wszystkim, obecna.
Dziękuję. Pan Maciej Dalewski.
Dzień dobry, witam wszystkich, obecny.
Dziękuję. Pan Marcin Jakubiak.
Dzień dobry wszystkim, obecny.
Dziękuję. Pan Piotr Kołodziejczak. Na tą chwilę nie widzę. Pan Grzegorz Koperski.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, obecny.
Dziękuję. Pani Magdalena Laskowska.
Dzień dobry, witam wszystkich, obecna.
Pan Piotr Lewandowski. Nie widzę, on się zwalniał dzisiaj w związku z wyjazdem. Również pan Daniel Psikiewicz zwalniał się, tak dla informacji wcześniej. Pan Kasper Lipiński.
Dzień dobry, obecny.
Dziękuję. Pan Rafał Nawrocki.
Dzień dobry, obecny.
Benedykt Nitka, jestem obecny. Pan Tadeusz Pawlak również jest nieobecny. Zgłaszał to. Pani Renata Wiśniewska.
Dzień dobry, obecna.
I pan Dominik Woźniak.
Dzień dobry, obecny.
Dziękuję serdecznie. Stwierdzam, że na 15 radnych Rady Miejskiej obecnych jest 11, zatem sesja może się odbyć i podejmować decyzje dotyczące wniosków i uchwał, które będą miały tryb prawidłowy uchwalenia tychże uchwał, które będziemy podejmować i wniosków.
Szanowni Państwo, dostaliście porządek obrad. On jest troszeczkę zmodyfikowany. Nie wiem, czy wszyscy otrzymali i zapoznali się z nim. Chciałbym na początku powiedzieć, otrzymałem pismo od pana wiceburmistrza Dariusza Jankowskiego o wykreślenie z porządku obrad punktu dotyczącego podjęcia uchwały w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obejmującego teren części wsi Ostrowite i Zieleń, Popielewa Jastrzębia, w gminie Trzemeszno. W celu wykreślenia tego wniosku musimy dokonać również przegłosowania, więc jeżeli Państwo pozwolicie, przejdę po raz kolejny do wymienienia nazwisk i głosowania.
Panie Przewodniczący, ale jakie są powody tego?
Proszę?
Jakie są powody tego wykreślenia?
No tutaj, kto był obecny na komisji, zostało to wyjaśnione przez pana wiceburmistrza i przez pana inspektora Józefa Tarnowskiego.
Rozumiem, dobra.
Pani Agnieszka Barc.
Jestem za.
Pani Renata Buzała.
Jestem za.
Pan Maciej Dalewski.
Jestem za.
Pan Marcin Jakubiak.
Jestem za.
Pan Piotr Kołodziejczak. Nieobecny. Pan Grzegorz Koperski.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Magdalena Laskowska.
Jestem za.
Pan Kasper Lipiński.
Jestem za.
Pan Rafał Nawrocki. Panie Rafale, halo? Nie słyszę. Halo? Panie Rafale?
Tak, jestem za, miałem problemy techniczne.
Dziękuję bardzo. Benedykt Nitka, jestem za. Pani Renata Wiśniewska.
Jestem za.
I pan Dominik Woźniak.
Jestem za.
Dziękuję. Głosowało 11 radnych. 11 radnych wyraziło wolę wykreślenia tego punktu z porządku obrad. Przechodzimy do kolejnego punktu, mianowicie przyjęcia porządku obrad po wykreśleniu tego punktu 58. sesji Rady Miejskiej. I po raz kolejny już w całości po przeanalizowaniu tego porządku obrad Państwo mają wiedzę na ten temat, że ten punkt 15 jest wykreślony. Zatem przejdziemy do głosowania całego porządku obrad. Pani Agnieszka Barc.
Jestem za.
Pani Renata Buzała.
Jestem za.
Pan Maciej Dalewski.
Jestem za.
Pan Marcin Jakubiak.
Jestem za.
Pan Grzegorz Koperski.
Jestem za.
Pani Magdalena Laskowska.
Jestem za.
Pan Kasper Lipiński.
Jestem za.
Pan Rafał Nawrocki.
Jestem za.
Benedykt Nitka, jestem za. Pani Renata Wiśniewska.
Jestem za.
I pan Dominik Woźniak.
Jestem za.
Dziękuję serdecznie. Głosowało 11 radnych. Zatem porządek obrad został podjęty i przyjęty. Zatem, szanowni państwo, przejdziemy do kolejnego punktu, mianowicie przyjęcia protokołu z obrad 56. na 2022 rok sesji Rady Miejskiej. Ja osobiście zapoznałem się z protokołem, nie wnoszę żadnych uwag. Myślę, że Państwo też się zapoznali, więc jeżeli byłyby jakiekolwiek uwagi, to proszę je wyartykułować. Jeżeli nie ma, to przejdziemy do głosowania i przyjęcia porządku obrad, przyjęcia protokołu z obrad. Przepraszam. Pani Agnieszka Barc.
Jestem za.
Pani Renata Buzała.
Jestem za.
Pan Maciej Dalewski.
Jestem za.
Pan Marcin Jakubiak.
Jestem za.
Pan Grzegorz Koperski.
Jestem za.
Pani Magdalena Laskowska.
Jestem za.
Pan Piotr Lewandowski, pan Kasper Lipiński.
Jestem za.
Pan Rafał Nawrocki.
Jestem za.
Benedykt Nitka, jestem za przyjęciem. Pani Renata Wiśniewska.
Jestem za.
I pan Dominik Woźniak.
Jestem za.
Dziękuję. Głosowało 11 radnych. 11 radnych jest za przyjęciem protokołu z obrad 56 na 2022 rok sesji Rady Miejskiej. Kolejnym punktem jest przyjęcie protokołu z obrad 57 na 2022 rok sesji Rady Miejskiej. Również zapoznałem się z tym protokołem, go podpisałem, nie wnoszę uwag. Zatem, jeżeli Państwo pozwolicie, przejdziemy do głosowania. Pani Agnieszka Barc.
Jestem za.
Pani Renata Buzała.
Jestem za.
Pan Maciej Dalewski.
Jestem za.
Pan Marcin Jakubiak.
Jestem za.
Pan Grzegorz Koperski.
Jestem za.
Pani Magdalena Laskowska.
Jestem za.
Pan Piotr, pan Kasper Lipiński.
Jestem za.
Pan Rafał Nawrocki.
Jestem za.
Benedykt Nitka, jestem za. Pani Renata Wiśniewska.
Jestem za.
I pan Dominik Woźniak.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Głosowało 11 radnych. 11 radnych jest za przyjęciem protokołu z obrad 57 na 2022 sesji Rady Miejskiej. Kolejny punkt to zgłaszanie interpelacji i zapytań. Proszę uprzejmie.
Proszę się zgłaszać, bo ja... Dobrze, pan Rafał Nawrocki się zgłosił, widzę. Bardzo proszę.
Dziękuję. Ja mam tylko takie jedno pytanie. Czy droga kierowane może do pana Dąbka?
Do kogo kierowane? Czy pan Dąbek jest obecny?
Chodzi o coś. No to może pan burmistrz przekaże po prostu.
Do pana burmistrza, dobrze.
Takie mam pytanie odnośnie drogi, która znajduje się pomiędzy Szydłowem a Dyśkiem, przebiegającą przez Kamień. Czy to jest droga gminna, czy to jest droga powiatowa? Bo teraz tak, jeśli powiatowa, to bym prosił gminę o interwencję w sprawie naprawy tej drogi. Jeśli gmina, no to również interwencję tutaj władz gminy. Chodzi o stan techniczny tej drogi, w szczególności na zakrętach przed samym Kamieńcem, no może tam kiedyś dojść do wypadku lub do poważnego uszkodzenia pojazdów. Bardzo bym prosił o pilną naprawę tej drogi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ten punkt, myślę, że pan burmistrz zapisał i będzie korespondował z panem Dąbkiem i otrzyma pan, panie Rafale, na piśmie odpowiedź.
No, odpowiedź albo po prostu jakąś szybką interwencję, po prostu tam już niebezpieczniejsze.
Dobrze, albo to będzie wiadoma sprawa, że zostało to wykonane. Pani Renata Wiśniewska, proszę bardzo.
Chciałabym zapytać i to pytanie kieruję do pana burmistrza, kiedy, w jakim terminie, dzisiaj już mamy środę, odbędzie się za chwilę bieg Jana Kilińskiego, kiedy zostanie naprawiona ulica Sportowa, jej nawierzchnia. Tam jest dziura na dziurze, po prostu ta jezdnia jest w złym stanie technicznym i prosiłabym o odpowiedź teraz, jeżeli to jest możliwe, tak? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Znaczy całej nawierzchni nie jesteśmy w stanie, bo nie mamy na to finansów. Miałem obietnicę, nie zdążyłem jeszcze sprawdzić, bo wróciłem właśnie z trasy w tej chwili prosto na sesję, że ta największa dziura tu przy płocie miała być naprawiona dzisiaj rano. Nie wiem, czy ona jest naprawiona, czy...
Jest naprawiona dzisiaj, jest robiona.
Jest, tak? Jest.
No,
No to dobrze, bo nie zdążyłem się zorientować. Wczoraj byłem na wizji lokalnej, wziąłem pana prezesa ze sobą, Tomczaka, po tych spotkaniach remodlisowych i pokazałem mu i on wczoraj się przy mnie kontaktował. Ta największa dziura tutaj, taka najbardziej niebezpieczna, zbyt długo, która miała miejsce po tej awarii, zbyt długo to się działo, miała być dzisiaj rano o godzinie 8 naprawiona. Jak pan Dalecki to widział, może jak jechał, no to tym się mogę teraz podeprzeć, bo nie zdążyłem tego sprawdzić. Natomiast całej nawierzchni jako takiej to my nie jesteśmy do biegu, który będzie po niedzieli w stanie naprawić. Naprawienie całej nawierzchni, czyli jakby położenie nowej nawierzchni asfaltowej, nie łatanie, to są koszty bardzo duże, na które nas w tej chwili nie stać. Łatanie może nastąpić, ale no wiemy, że łatanie to jest tylko chwilowe załatwienie sprawy i tuż po tym połataniu te dziury będą się pojawiały. Jest wiele ulic na terenie miasta w o wiele gorszym stanie niż ulica Sportowa, natomiast rzeczywiście zgadzam się z panią radną, że to będzie tu bieg, będą tu goście się przemieszczali, tutaj jest droga na stadion, przyjeżdżają drużyny.
Panie burmistrzu, przepraszam, ale ja nie o tym mówię. Ja mówię o bieżących naprawach, bo są bardzo głębokie dziury, które trzeba natychmiast załatać. To grozi po prostu...
Więcej, pani mówi o więcej niż o tej jednej dziurze przy tym, tak?
Tak, po prostu jest kilka ubytków w jezdni i one po prostu są niebezpieczne dla pojazdów, tak?
Dobrze, za chwilę się będę kontaktował. To te ubytki powinny być.
Ja proszę pana nie o całość nawierzchni, o położenie nowej nawierzchni, tylko o uzupełnienie tych ubytków, które są groźne dla mieszkańców i dla pieszego, bo jeżeli ktoś wpadnie w tą dziurę, to raz, że może koło urwać, może wjechać na chodnik i może być nieszczęście.
Dobrze. Dobrze. Okej.
Dlatego proszę i zgłaszam tą sprawę, tak?
Dobrze, za chwilę się odzywam. Za chwilę, jeszcze do końca sesji pani postaram się odpowiedzieć.
Bo ja sobie też nie wyobrażam, że będzie ktoś biegł i wpadnie, tam są naprawdę głębokie te dziury. Także i wpadnie nogą biegacz i sobie coś zrobi. To naprawdę jest tutaj bardzo dużo i mieszkańcy się skarżą i mają rację. Ta nawierzchnia wymaga takich bieżących napraw przede wszystkim. Ja rozumiem, że nie mamy środków, że różne są sytuacje. Ja nie o tym mówię. Ja mówię o bieżących załataniu tych niebezpiecznych dziur, które są na ulicy Sportowej. Dziękuję.
Okej, dobra.
Ten temat dotyczy nie tylko ulicy Sportowej, ja się zgadzam z tym. W ogóle jest już prawie maj i należy jeszcze raz przejrzeć ulice, które w tej chwili funkcjonują jako no, Przemysłowa widzę, bo tam jeżdżę, Dworcowa. Ja wiem, że tam będzie kiedyś kompletny remont, no ale nim nastąpi ten remont, to już trochę potrwa. Jest kilkanaście ulic takich, które wymagają, jakby to powiedzieć, bieżącej poprawy przejezdności tych ulic. To tak na marginesie. Prosiłbym pana burmistrza, aby jeszcze raz służby przyjrzały się temu i tak samo jeżeli chodzi o sprawę również dotyczącą malowania przejść, no bo też one są już prawie że niewidoczne, a mamy w zapasie maj. To tak na marginesie chciałem się wtrącić, dlatego że ten temat nie chciałem oddzielnie omawiać. Bardzo proszę pan.
To tak, panie przewodniczący, to chciałabym dodać, że teren wiejski również, bo to też.
Dobrze, bardzo proszę, żeby jeżeli ktoś, bo ja na teren wiejski to mniej jeżdżę, więc ja bym prosił, żeby to jakby też automatycznie też podkreślane. Bardzo dziękuję. W takim razie w kolejności pan Maciej Dalewski, pan Marcin Jakubiak, pani Agnieszka, pan Renata Buzała, tak się zgłaszali. Panie Krzysztofie, niech pan poczeka, panie burmistrzu, może jakieś tematy akurat będą, które będą też od razu wymagały wyjaśnień. Proszę bardzo.
No właśnie ja do tego tak samo tematu tutaj teren wiejski.
Największe też, można powiedzieć, nie są dziury, tylko tu już są wyrwy, Pani Renato, i tutaj na terenie wiejskim, tak jak wspomniałem, miejscowość Bieślin, Wymysłowo na tak zwanym zakręcie koło sklepu, tam jest co roku ta sama sytuacja, ciężarówki po prostu wyrywają ten asfalt, no i tam też są straszne wyrwy. Ja już nie wspomnę o drogach powiatowych, które proszę się przejechać na teren Rudek, to jest tragedia, tam trzeba jechać slalomem, powiat praktycznie no, nic nie robi, czekamy za tym chodnikiem, no ale droga za chwilę będzie już jest do naprawy, bo jest tragedia, tam jest, oni co miesiąc przyjeżdżają, ubijają to, nie wiem, jakimś tym piaskiem czy czymś i to za chwilę od nowa są te dziury, także też bym apelował do powiatu, aby zaczęli jakoś remontować te drogi, nie może łatać nie tylko odcinkami po 50 metrów, po 40, no bo naprawdę jest tragedia. Dziękuję.
Bardzo proszę, kolejny tak prosiłem. Wcześniej zgłaszała się pani Renata Buzała i...
Czy ja byłem panu...
Dobrze, pan Marcin, bo nie widzę łapki, już zniknęła.
Tak, poznikały.
Bardzo proszę. I potem pan Kasper Lipiński po Renacie Buzała.
Tak, ja dalej w kwestii dróg, tylko nie chciałbym tutaj się odnosić właśnie do poszczególnych, tylko zapytanie moje jest takie do pana burmistrza, czy są w ogóle planowane remonty, bo w całej gminie to naprawdę źle, bardzo źle wygląda, więc czy są planowane w najbliższym czasie te remonty tych ulic? I przegląd, to co pan przewodniczący o tym wspominał. Oraz prosiłbym przy szkole numer 1 i przy szkole numer 2, przy tych placach manewrowych, żeby tam być może nawieźć kamień czy coś takiego, bo też powstały no, ogromne dziury, a tam autobusy zawracają, więc źle to wygląda. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, w kolejności była pani Renata Buzała, a potem pan Kasper Lipiński. Bardzo proszę.
Tak, dziękuję. Ja już też dziękuję panu Marcinowi Jakubiakowi za tę wypowiedź, bo chciałam się dołączyć do stanu dróg, z szczególnym, nie licytując się, która gorzej, która lepiej wygląda, ale właśnie w tym sensie pana Marcina Jakubiaka wypowiedź zrozumiałam i również o to proszę. I moje jeszcze zapytanie, takie z ostatnich dni niepokojące, panie burmistrzu, jak wygląda sytuacja pomocy finansowej dla rodzin, które przyjęły Ukraińców, bo ta pomoc miała być 40 zł. Panie burmistrzu, w sąsiednich gminach jeszcze nic takiego nie zostało zrealizowane. Jak to wygląda w naszej gminie? Bo jeśli można, kilka słów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę, pan Kasper Lipiński.
Dziękuję bardzo. Ja też w nawiązaniu do słów radnej Wiśniewskiej odnośnie tego biegu, który ma się odbyć na 3 maja, no będzie on miał swój finał również na hali widowiskowo-sportowej, no i u nas też ten wizerunek będzie nie lepszy niż na sportowej, także też te ewentualne ubytki można by spróbować przynajmniej załatać przed tą dużą imprezą, jak nie największą w tym roku imprezą, jaka nawiedzi gminę Trzemeszno, ale dobra, to tam taki temat poboczny.
Ja mam 4 czy tam 5 interpelacji, na szybko w skrócie pozwolę je sobie odczytać.
Interpelację, panie Kacprze, składamy krótko, a potem składamy na piśmie. Tak zawsze, nie?
Okej, no skracam.
Dobrze.
Pierwsza to jest interpelacja w sprawie zagospodarowania pomieszczeń dworca PKP w Trzemesznie. Zwracam się z uprzejmą prośbą o uaktualnienie informacji dotyczącej stanowiska gminy w sprawie wykupu wynajmu pomieszczeń od PKP. 1. Czy gmina nadal podtrzymuje chęć wykupu wynajmu pomieszczeń w remontowanym budynku dworca kolejowego? 2. Na jakim etapie są rozmowy z przedstawicielami PKP? 3. Czy ustalono jakiekolwiek konkrety w tej sprawie, kwoty, daty umowy? 4. Kiedy zaplanowano oficjalne otwarcie dworca kolejowego w Trzemesznie? Czy znane są włodarzom gminy informacje dotyczące opóźnień na placu budowy oraz powodów tej sytuacji? Druga interpelacja to jest interpelacja w sprawie Awako, a raczej nagrody dla jej właściciela. W tygodniku Przemiany z marca pojawił się artykuł dotyczący zasług właściciela firmy Awako dla lokalnej społeczności sołectwa Ławki i czytam tam, że przedsiębiorca jest zaangażowany w wiele inicjatyw podejmowanych przez lokalną społeczność, wpływając pozytywnie na jakość życia w sołectwie. Gratulacje Jarosławowi Ratajskiemu złożył również Krzysztof Dereziński, burmistrz Trzemeszna, dziękując mu jednocześnie za pomoc i wsparcie działań na terenie całej gminy Trzemeszno. No i w tym miejscu nasuwa się pytanie, czy burmistrz jako dobry gospodarz wykorzystał tą jakże wyśmienitą okazję na przedstawienie oferty gminy Trzemeszno dotyczącą najniższych podatków w kraju dla aut powyżej 3,5 tony. Czy burmistrz kiedykolwiek rozmawiał z właścicielem firmy Awako o zarejestrowaniu swojej floty samochodowej w naszej gminie? Jeśli nie, jakie są tego powody? Trzecia interpelacja dotyczy audytu stanu ewidencji nieruchomości. <clears throat> Mija kolejny miesiąc, kiedy to audyt stanu ewidencji nieruchomości miało okazję poznać jedynie dwóch radnych, jak wynika z odpowiedzi na interpelację z marca 2022 oraz sprawozdania ze spotkania w tej sprawie, w którym również udział brało dwóch radnych. Zastanawia mnie, cóż za tajemna wiedza się tam znajduje, że takim problemem jest zapoznanie całej Rady Miejskiej z tym dokumentem, który moim zdaniem nie jest w żadnym stopniu odkrywczy i potwierdza to, co wszyscy wiemy, tyle że ze szczegółami. W czym tkwi problem, aby zapoznać całą Radę Miejską z kompletnym dokumentem? Obecna sytuacja tworzy precedens, w którym to wybrani, nie wiadomo z jakiego klucza, wiedzą więcej niż reszta Rady. I kolejna, czwarta interpelacja w sprawie wzrostu wynagrodzeń. W nawiązaniu do odpowiedzi na interpelację w sprawie wzrostu wynagrodzeń dla pracowników samorządowych z marca zwracam się z uprzejmą prośbą o odpowiedź na następujące pytania czy wątpliwości. 1. Rozumiem argument dotyczący ustawowego obowiązku podwyżki dla wiceburmistrza, natomiast zastanawia mnie kwestia wysokości. Wiceburmistrz 60%, kierownicy referatów 5%.
Czy od czasu odpowiedzi przyjrzał się pan bliżej temu tematowi ewentualnej podwyżki dla kierowników referatów? Czy ustalono jakieś oficjalne stanowisko w tej sprawie? I dwa, dlaczego ewentualna podwyżka miałaby dotyczyć tylko kierowników referatów, a nie również innych stanowisk samorządowych? Konfrontując ich pensje oraz wysokość podwyżek z 60% podwyżką wiceburmistrza, sytuacja wygląda jeszcze gorzej. Reasumując, co z podwyżką wynagrodzeń dla pracowników samorządowych, którzy nie są wiceburmistrzami ani kierownikami referatu? I piąta sprawa to jest kwestia odpowiedzi na interpelacje. Kiedyś była taka dyskusja w interpelacjach, też tak jakby pan przewodniczący został obarczony winą o to, że interpelacje są rozwlekłe, czy tam cytowane są odpowiedzi radnych i to zarzucał burmistrz przewodniczącemu, ale ja tak sobie myślę, że to przecież burmistrz zatrudnia osoby przy obsłudze Rady Miejskiej, także nie wiem, no to chyba pan burmistrz powinien zwrócić uwagę na to, w jaki sposób udzielane są te informacje, czy one są skondensowane, czy takie, czy takie, czy takie. No i zastanawiam się, czy ta sprawa będzie rozwiązana, ponieważ czasami nawet sam pan burmistrz w odpowiedzi na interpelację zgłasza taki problem o tym, że nie widzi w danym sformułowaniu pytania, czy nie wie, na co ma odpowiadać. Dlatego prosiłbym, aby nie cytować jakichś tam wypowiedzi radnych, czy ich zdań na jakiś temat, tylko po prostu jakieś tam suche pytania, czy samą treść interpelacji, a nie to, co jest komentarzem wokół tego, czy dyskusją wokół tego problemu. To tyle ode mnie, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I na jedno z